Nazywam się Jacek Dewódzki, a oto jest moje miejsce w Krakowie.
Dzień dobry, Jacku.
Dzień dobry.
Spotykamy się w Muzeum Lotnictwa Polskiego.
Tak.
Dlaczego akurat to miejsce wybrałeś na to spotkanie?
No, w zasadzie jest to takie miejsce w Krakowie bardzo, że tak powiem, charakterystyczne. W pewnym sensie niewiele jest takich miejsc na świecie po prostu. A ja, że się tak wyrażę, mieszkam stąd dwieście metrów właściwie od urodzenia i to miejsce to w zasadzie było moje miejsce, gdzie ja się po prostu bawiłem.
Mhm.
A że w otoczeniu samolotów i zresztą jeszcze szóstej Brygady Szturmowo-Desantowej, no to mi tak zostało po prostu już na całe życie ta fascynacja tym, co lata, różnymi takimi wynalazkami i w zasadzie no, czuję się tutaj tak po prostu, jakbym był u siebie w domu.